Cześć!
Hejka.
Chciałyśmy się tylko pokazać, tak?
Chciałyśmy się pokazać, bo jesteśmy na weselu i jest bardzo fajnie. Już dawno się nie widzieliśmy, już mieliśmy bardzo długą przerwę, nie widzieliście mnie, już prawie rok temu.
Rok temu?
No, rok temu to było. Więc dzisiaj mnie widzicie.
Nie, no tak, no rok temu. O patrz, oni już jadą. Musimy iść się pożegnać, bo już niektórzy wychodzą. A my wracamy do tańców, tak?
Tak. I do trzeciej.
Gdzie jest stara? Tu jest, gdzie Kasia jest? Gdzie pani, gdzie pani, gdzie pani, gdzie pani? No, czekamy, czekamy.
Hi!
No właśnie.
Hi! Hi!
Kto tam przyjechał?
Cześć! O Jezu, o Jezu, drogi mój!
Wszystko, dobra.
Cześć, kochanie! Cześć!
Nie zauważyłem, którędy wyszłaś, wiesz, tak siedzę sobie tu parę minut dosłownie, no.
Ojej! Jezu, cześć!
Ale ty ładnie wyglądasz, Kasiu.
O Boże, o Boże! Ojej, miskuję!
Tak się cieszę, że mama przyjechała.
Cieszę się tak!
Co tam masz? Pokaż.
Cześć! Co robisz,
Cały czas.
Cześć!
Tęskniona za pieskiem?
Co?
Tęskniona za pieskiem? To jest.
O Jezu, no pewnie, że tak. O Boże, drogi mój maluch.
Gdzie to?
Mój maluch. Cześć! Cześć! Kto to jest? Patrz, bo teraz tam pójdziesz do kogoś innego się cieszy.
A to nie można z psami jednak, jest znak.
Patrz, jak mnie ten ubrudził całą. To nic! To nic! O Boże! Patrz, co zrobiłeś?
O kurwa, tak.
Patrz, co zrobiłeś ty, Kung Fu Panda. Czekaj.
To nie masz nad nim kontroli w ogóle, po prostu to jest... On się tak szybko rusza, że to jest masakra.
Cześć. Cześć, kochanie. O Jezu. A czemu mnie gryziesz? A czemu ty mnie, Boże, jaki fluffy?
Cały syf stąd pozbiera.
Czy ty go nie czesałeś?
Nie.
No właśnie widzę.
Miałem? <laughs> Ale karmiłem go.
Boże, jaki ty fluffy jesteś. Kto cię teraz wyskubie?
Staro, nie ma dużo czasu.
Cześć, dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym filmie, w waszym ulubionym filmie.
Siema.
Uwielbiam absolutnie, wiem, że wam się też uwielbiam nagrywać, a wiem, że wy bardzo lubicie oglądać. Czyli co to jest? Haul z Rossmanna, głównie z Rossmanna, nie tylko. Szczerze powiem, że już nie pamiętam dokładnie, co tutaj jest, bo ta paczka była pakowana 3 tygodnie temu. Opóźniła się o tydzień i potem sam już jej odbiór opóźnił się jeszcze o kolejne 3 dni. Dojechała przed chwilą, już nawet nie otworzyłam. Louis jest tutaj obok mnie, natomiast dostał, jeżeli ktoś widzi mnie pierwszy raz, to Louis to mój pies, dostał ucho Żeby się czymś zajął, właśnie jeździ na nim po podłodze, żeby nam tutaj, wiecie, nie przerywał i nie interesował się tym, co ja tutaj mam. Zaczynamy, nie przedłużamy. Złożyłam kilka różnych zamówień, ale głównie byłam w Rossmannie, także wiecie, jak to jest. Tam się po prostu szaleje, kupuje się na zapas. Ostatnio jak byłam, to przywiozłam sobie, przedostatnim razem jeszcze jak byłam, to przywiozłam sobie dużo rzeczy i jakby te rzeczy pociągnęły kolejne zakupy, bo sprawdziły mi się, okazało się, że są fajne, wy też coś polecałyście, także mamy tutaj takie rzeczy. To przyszło w dwóch paczkach wręcz, słuchajcie. A tam pod spodem jest ten, a to jest Mormois. To nie, to nie. Ja sobie tylko tak... Co to jest? A to jest dużo rzeczy. No dobra, to sobie obejrzę. To już na pewno widzieliście. Początek tutaj mam tak. Muszę to wszystko rozpakowywać. Ale chciałam, wiecie, pierwsza reakcja, jak to moje odczucia na żywo. Co my tutaj mamy? To są oleje dla psa właśnie. To są, słuchajcie, olej z dziko żyjących ryb morskich dla psów i kotów. Bo powinno się dawać takim luiskom, czyli spanielom, olej właśnie omega-3, ale najlepiej właśnie z jakichś ryb, taki najbardziej popularny to z łososia, ale lepsze są właśnie z tych dzikich ryb. No więc zamówiłam takie, bo u nas było bardzo ciężko znaleźć cokolwiek. To jest firma Pokusa. I wzięłam, słuchajcie, trzy. Tu mam drugi i tu mam trzeci, w takich małych buteleczkach. Z tego co wiem, to trzeba je trzymać w lodówce i zużyć tam w ciągu chyba 90 dni, chociaż to je zobaczymy. Tak, po otwarciu zużyć do 90 dni. Także to taką jedną pompeczkę do jedzenia raz dziennie, z tego co wiem, ale jeszcze sobie doczytam. Kolejne rzeczy. O nie, jak mi to obkleili! Po co tak? Muszę to odkleić i zaraz wrócę, bo przecież widzę, że ktoś tu poszalał, miał nadmiar taśmy. Pojechałam do rodziców, położyłam się pierwszego dnia w łóżku i mówię: mamo, czego ty używasz do płukania? To tak pięknie pachnie. I potem, tylko czy to był ten? Nie wiem, bo widziałam, że jest ich kilka. W Biedronce płyn Eden, słuchajcie, płyn do perfumy do tkanin wręcz to się nazywa. Booster zapachowy to płyn do perfumowania odzieży w trakcie prania. Jak to pachnie, jak to ładnie pachnie i intensywnie pachnie, naprawdę i długo. 12 zł. Ja wzięłam jeden, bo był tylko jeden tego dnia w tej Biedronce, jak ja byłam, ale Mama mi dokupiła jeszcze jeden. Ale to ładnie pachnie. To trzeba pojechać i pójść do sklepu i spróbować, naprawdę. Słuchajcie, mam miody, ale przelane w takie małe dwa, <laughs> widzę. Także są miodki. Tutaj to mamy ten mormua, także to już widzieliście. Tutaj mamy oleje. No i teraz mamy, to wręcz przyjechało. Waży 17 kg. Z tego co wiem, to są te oleje dla Luisa. Moja walizka. Bo sama to pakowałam. Co to jest?
Nie wiem, ja to założył?
Nie wiem, to ktoś to założył, czy to... Może rzeczywiście ktoś zaglądał do tej walizki na tym. Bo jest taka... Ale nie wiem, czy to... Bo to mi szwagier pakował. O, taka blokadka. Taki pasek na ten. Świeci mi w twarz bardzo. Ale co my tu mamy? Patrz. Szampon się zgniótł. Ale jak byłam, słuchajcie, to kupiłam sobie szampon z Isany właśnie, a propos tych moich odkryć i miłości.
No dobrze, tylko troszkę poleciało.
Kupiłam sobie szampon i odżywkę. On się otworzył, troszkę się wylało, ale ja go też używałam. Szampon do włosów, bazylia i mango. Isana. Jak to pachnie. Jaki to jest fantastyczny szampon. Użyłam go, nie wiem, no kilka razy. Powąchaj. Naprawdę będą nam ładnie, co? Tak bardzo.
Pachnie trochę jak guma turbo.
Guma turbo?
No, były kiedyś takie gumy turbo.
No wiem, oczywiście.
Tak pachnie.
I kupiłam potem drugi, mam cały komplet, nie? Odżywka ta chyba była używana. Tak mi się to spodobało i ten efekt na włosach, naprawdę jakbym użyła czegoś bardzo, bardzo fajnej jakości. Dzień dobry. Co przyszedłeś? Patrzeć? Kontrola jakości. A co tutaj dla mnie jest? Co tutaj dla mnie jest? Budka weselna. <laughs> Dostałam w prezencie. Trochę moich ubrań, trochę moich butów przyjechało.
Taka ładna.
O, moja piżama. Słuchajcie, kupiłam Domol. Proszek oczywiście, bo jak byłam, ja nie mogłam bez tego wrócić. To kosztuje, nie pamiętam ile, ale naprawdę nie za wiele. Moim zdaniem nie ma co przepłacać za te wszystkie Ariele, Persile i inne proszki. To jest genialny proszek. I do białego, i do koloru jest po prostu, naprawdę jest świetny. Wzięłam dwa, bo już sama nie wiem. Słuchajcie, tu jeszcze są moje ubrania, moja piżama. O, sukienka, której nie założyłam, bo niestety nie byłam na poprawinach. Ale zamówiłam sobie taką żółtą sukienkę. Z Asosa.
Na ramionczkach. Były w różnych kolorach, ale jakoś właśnie mam ostatnią fazę na żółty kolor, to co widać, bo mam na sobie żółtą koszulkę z Le Collet, którą też wtedy kupiłam, ale przywiozłam wcześniej. W każdym razie mamy jeszcze jedno wesele w tym roku, i myślę, że się przyda. I to jest moja sukienka, w której byłam, którą wybrudziłam. Nie wiem czym, wydaje mi się, że jak wysiadałam z samochodu, przykleiły mi się włosy do ust, a miałam świeżą szminkę i potem wytarłam tymi włosami, bo to mniej więcej w tym miejscu. Miałam, słuchajcie, taką sukienkę na weselu. Bez ramionczek, to jest firma Lu. I czułam się w niej bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Naprawdę, czułam się w niej bardzo fajnie. Nie musiałam jej... I tak ją podciągałam, bo to takie sukienki, ale jakoś nie czułam, żeby za bardzo... Nie, naprawdę fajna była, komfortowa, muszę ją uprać właśnie. To moje... Słuchajcie, mam w końcu udało mi się zwężyć te moje spodnie od Victorii Beckham. Mam je zmniejszone tak sporo. Taka pani mi zmniejszyła w ciągu jednego dnia, a tutaj znalazłam jedną Polkę nawet, zawiozłam jej. Wysłałam jej zdjęcia przed, oczywiście musiała się nasapać, że o Boże, ile to roboty, no ale ona to zrobi, tak? I pytam, ile czasu, w sensie, ile czasu to będzie trwało. Mówię, że aż tak mi się nie spieszy, no bo jednak jest lato, w długich spodniach aż tak długo się nie chodzi, aż tak często się nie chodzi. Ona mówi, no tak do tygodnia, no to ja myślę, spoko, nie, no jak najbardziej. Minęły 2 tygodnie, cisza. Pytam, czy może udało się. Oj, ona jeszcze nie miała czasu. Teraz w następnym tygodniu na pewno to zrobi. Po 3 tygodniach dalej się nie odzywa. 4. tydzień, cisza. No i myślę sobie, kurczę, no bez sensu, nie miesiąc trzyma już spodnie. Fajnie jest pochodzić po walizce. Miesiąc trzyma spodnie, no to albo w tą, albo w tą, no. I jeszcze się nie odzywa. Zaczęłam jej pisać, a ona mi nie odpisuje. 2 dni mi chyba nie odpisywała, no to myślę sobie, no nie tak, nie? No nie tak. Ja rozumiem, że ktoś może nie ma czasu albo coś tam wypadło, no to po prostu się pisze klientowi, tak? Przecież zapłaciłam jej, jeszcze zapłaciłam jej z góry. No i wiedziałam właśnie, że jadę do Polski i mówię, że albo to się uda zrobić, albo ja je chcę odzyskać, bo to jest po prostu bez sensu. Ej, a tutaj jeszcze jedna paczka powinna być. Co to się stało z tą paczką? Przecież z Wasali zamawiałam jeszcze jedną całą paczkę.
No właśnie tu jest odpakowane było.
Zaraz to ten. I w każdym razie... Chyba że ja wyrzuciłam, zobacz, bo tam wyrzuciłam coś na początku. Ale nie sądzę, żeby to tak było. No i ona, że wiecie, po miesiącu ona jeszcze nie zrobiła, no to ja mówię, dobra, dawaj mi to i ten. No i oddałam jej, po prostu zawiozłam sobie. Luisek, to są moje jakieś biustonosze. Także mam i mam jeszcze takie spodnie z Le Collet, które też zmniejszyłam, one są takie bardzo szerokie, ale one też były na mnie za szerokie, także jeszcze mnie nawet w nich nie widzieliście, bo były po prostu za duże. Także w tym roku, widzicie, jakby dwie pary nowych spodni nie ma?
Nic nie ma.
Zapas Cocolino. Zapas Cocolino pachnie przefantastycznie, uwielbiam, szczególnie chyba ten niebieski. O patrz, i tutaj jest jeszcze trzeci ten, ale mamy teraz zapachu. Który najładniejszy?
Ten też ładny. Wszystkie ładne. Ale chyba ten najładniejszy. Aqua.
No wyjmij te wszystkie rzeczy z tego pudła, no bo ja...
No ale wiesz co, ja tutaj nie widzę, żeby tutaj mi ktoś coś wkładał. Jak to się stało? I to było główny ten, że nie... A nawet jest opakowanie z tego.
Jakie opakowanie?
No tam Wasala, to było przykryte tym. A nie ma ubrań. O, widzisz?
To?
Nie no, w śmietniku u nas na ten, na...
No ale spokojnie, to musisz mieć to, no wyciągnij te rzeczy, no że posłuchaj mnie.
No ale tutaj jest wszystko z Mormoa, ja widzę.
Ale... No może z tyłu są te rzeczy, no zobacz.
Zobacz tutaj.
No.
Uff.
Ojejku.
A, tutaj jeszcze coś jest.
I to pudełko, Kasia, było otwierane z drugiej strony.
A.
No.
No dobra.
<laughs>
To jest Wasala. I tutaj jest jedna rzecz, którą właśnie udało mi się, wpadła na stronę, bo tego nie było, miałam wieczny problem. Jakby rozmiary były wyprzedane, bo wszystkie te rzeczy poszły na wyprzedaż. I miały lepsze ceny. Zobacz. Chciałam ci kupić tą, to jest chyba koszulka Drew, ale nie pamiętam jaka.
Jo, jak ona wielka jest.
No właśnie, bo ona ma być taka, ja w ogóle liczyłam na to, że na przykład może być za mała na ciebie, wtedy ja bym ją przytuliła. Ale zobacz, jaka ona jest fajowska.
Gdzie jest za mała? To jest wielkie.
No ale to jest w ogóle unisex i to ma być takie duże, no. Na mnie w sensie ma być takie duże.
<laughs> Bo to mówisz, że mi kupiłaś, skoro i tak ty ją zachachmęcisz.
Nie, <coughs> nie. Zobacz, jest fajowska, ale jaki fajny materiał. Niestety weszła nowa kolekcja. Niestety jest bardzo fajna.
To jest na mnie za duże.
Duże takie, a to jest XL.
No.
W sensie takim, że na tej modelce, co tam była, to ona miała.
Ale ja nie mam koszulek XL.
Ale chodzi mi o to, że była dziewczyna i tam jakby możesz zobaczyć podgląd, na przykład dwie, trzy osoby zakładają, wiesz, różne rozmiary, żebyś zobaczył, jakie są rozmiary.
Do naszego sąsiada pasowało.
I dziewczyna miała XL i wyglądała dobrze. Albo zmniejszę, albo przygarnę, no.
Chyba przygarniesz.
A tobie zamówię. Bo ja to sobie bym tak ten, w spodenki włożyła i mi by to nie przeszkadzało.
Chyba przygarniesz. No jasne.
Nie no, może ci zmniejszę, co?
Po co mam mieć koszulkę?
No, bo fajna ona jest, to fajny taki materiał.
No to. Się opłaca w ogóle tracić pieniądze na to?
Pachnie ładnie.
Zachachmęć mi ją i tyle. Ja mam wystarczająco koszulek.
Te rzeczy. No, to najwyżej ci zamówię, bo teraz właśnie w tej nowej kolekcji też są fajne. Tylko takie jednolite. Miga mi bateria. Wzięłam te spodnie, co mówiłam, z tkaniny Cupro, bo to jest XS, czarne. One się nazywają Scarlett, bo one właśnie poszły na... Ale fajny materiał.
Ta jest namalowana, czy nie?
One były dużo tańsze. Nie mam zielonego pojęcia.
Szerokie, takie jak nawet te, które mam na sobie, w których jak tylko jest chłodno, to od razu po nie sięgam. Ale te nie są aż tak szerokie. Nie? Bo te są takie aż pływające dosłownie. Fajowskie. A to? A to jest właśnie proszek jeszcze jeden.
Dobra, to ja już uciekam.
Tak?
Mhm.
Nie, no coś zrobimy z tą...
Nie, nie, załóż na siebie na razie. Szybciutko przymierz.
Nie, no teraz nie. To później.
Czemu?
Dobra, czekaj, muszę zmienić baterię. Szkoda trochę z tą koszulką, no. Naprawdę zasugerowałam się tym, jak ta dziewczyna wygląda i myślałam sobie, ej, bo tam były po prostu rozmiary 3XL nawet. Dobra, coś z tym wymyślimy. Na pewno się nie zmarnuje. Dalej. Po tych kosmetykach samopalających Ewy Chodakowskiej postanowiłam, że dam drugą szansę jej kosmetykom do włosów. I też tutaj coś czuję, że jest jakieś tłuste. Bibio, Bibajo, włosy suche, odżywka intensywnie nawilżająca i szampon intensywnie nawilżający. To chyba musi dostać powietrza, bo aż zmieniło kształt. Mam to, ale jeszcze chyba wzięłam, tak, wzięłam jeszcze, słuchajcie, taką z serii Mirror. Z serii, to jakaś profesjonalna? Nie, nie wiem. Wygładzająca maska do laminacji włosów. Ona była troszkę chyba droższa niż te. No ale zobaczymy. Pachnie ładnie. Wygląda, jakby ktoś podebrał połowę. <laughs> Nie wiem, ale no zobaczymy. Aż mnie zaciekawiło. Pojutrze umyję włosy, to Wam dam znać. Słuchajcie, dalej, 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 dalej. Isana, żel pod prysznic, bazylia i mango. Mam bazylia i mango coś, balsam. I zobaczyłam właśnie, że jest, bardzo go lubię. Och Boże, przepięknie pachnie. To kosztowało, nie wiem, z 4-5 zł. Mam tu wszystkie paragony, widzę. Żel pod prysznic taki. Żel pod prysznic taki, borówka i mięta. Pięknie pachnie, po prostu pięknie. Do tego mam, o, to mydełko. To mydełko już się kończy, dobrze, że mam zapas. Jest takie mydełko o tym samym zapachu, takich jakby, nie wiem, to Berry Love, owoców jagodowych, owoców leśnych, coś takiego. A tutaj zobaczyłam, że jest żel pod prysznic, słuchajcie. <laughs> Puszto. <laughs> Tak? Puszto, kapuszto. Także wzięłam też ten żel. Tutaj mam jeszcze, widzę, Pośliznąłeś się. Tutaj jeszcze widzę patyczki, czyli wzięłam też, tylko że bez opakowania, patyczki zapachowe Dorotki Szelągowskiej, Aroma Home Dorota. I to jest zapach konfitura malinowa, więc mam taki zapaszek. Jeden tylko wzięłam. I tutaj jest, o, ta góra. Hop, hop, ależ będzie pięknie teraz. Kolejne rzeczy, słuchajcie, Isana. Kupiłam coś przez Was, ale to już jakiś czas temu, ale to Wam kiedyś pokażę, na razie nie będę mówiła, ale przypomniała mi się forma tego. To jest żel pod prysznic, słuchajcie, w formie pianki. Nie miałam, nie próbowałam. Popróbujemy, zobaczymy. Tutaj jeszcze widzę balsam hialurobionawilżanie. Kwas hialuronowy, naturalny żel pod prysznic też od Ewy Chodakowskiej. Taki. Były też tam różne zapachy, ale ten chyba miał dziki ryż. Ten miał ładny. A to jest żel pod prysznic. A ja myślałam, że to balsam. A! Bo mam i balsam. <laughs> To chyba przez przypadek w sumie kupiłam żel pod prysznic. Ale super, komplet. Ja lubię tak kompletami. <laughs> Czego się tutaj cieszysz? Co ty tutaj nagle zobaczyłeś? Czy ty skończyłeś ucho? Ty musisz jeść zaraz. Czyli ja kończę tutaj nagrywać i cię nakarmię. Słuchajcie, Isana, te maseczki do włosów, olejek arganowy żurawina, maska do włosów jednominutowa, zostawiam na dłużej. Taka jedna maseczka, moim zdaniem, warto sobie do czegoś to pootwierać i przelać do czegoś większego, bo to tak, nie wiem, z dwóch bym sobie 3 razy zrobiła. Świetny produkt, 3,91. Jest po prostu genialna, ciężko ją kupić, aczkolwiek teraz właśnie jak byłam w Rossmannie, to były i pomyślałam sobie, wezmę tylko 10. Naprawdę świetny produkt, polecam spróbować, jeżeli jeszcze nie próbowałyście. Mam tutaj też, widzę, jakieś trochę leków. O, te słuchawki. Mam, widzę, trochę leków, mam gdzieś Tribiotic w saszetkach, bo to czasami gdzieś tam trzeba. Mam tu jakieś inne, widzę. Wzięłam sobie takie podstawy, czyli aspiryna, już nawet nie wiem, ale jakieś takie, wiecie, no takie podstawowe leki, Verdin oczywiście. Verdin był ze mną na weselu. No i ostatnie rzeczy. Nie wiem, czy próbowałyście z Isany maski w płachcie do skóry wokół oczu. Jak ja to kupiłam i nałożyłam sobie przed weselem po raz pierwszy i zdjęłam, to po prostu było mi ciężko uwierzyć, bo efekt był super. Oczywiście to, wiecie, to nie daje jakiejś tam naprawy, tak? Ale sam ten moment relaksu, jaki taka maseczka w płachcie Wam daje, no uwielbiam, naprawdę raz na jakiś czas. Ten tam walczy z tym uchem.
I te maseczki są naprawdę świetne. Moim zdaniem warto wypróbować. Kupiłam ich kilka, nawilżające, były po prostu przeróżne. I jeszcze sobie przywiozłam w ogóle za pierwszym razem też kilka, ale już je zużyłam. Wzięłam też taką, bankietowa, ale ta już nie jest w płachcie, ekspresowa maska Ready to Glow. A to z AA w ogóle. Taką. Nie wiem, jakie ma napisane. Maska do włosów Isana. Gasząca pragnienie włosów. Zawiera wodę bambusową i ekstrakt z różowego grejpfruta. Fajnie, nie mam ani jednego szamponu, także dobrze, że te wszystkie przyszły. Nie mam nic po prostu, więc super, akurat idealnie. Płatki pod oczy hydrożelowe z Isany. Wzięłam też takie w kształcie serduszek, właśnie mam je na górze. I jeszcze jakieś jedne były, ale te z awokado bardzo, bardzo przyjemne. O, i właśnie tutaj są jeszcze te niebieskie, one są z... Mam nadzieję, że nikogo nie irytuje to szarpanie ucha, ale no dzięki temu on tylko przychodzi co jakiś czas sprawdzić, czy wszystko ok, a nie sterczy mi tutaj cały czas chcąc wszystko. Nie wiem, z czym one są, ale też są takie płateczki pod oczy. Niebieskie. Wybór tego jest po prostu przeogromny, także enjoy. No i oczywiście nie mogłam wyjść bez jakiejś nowej ściereczki, więc wzięłam taką. A, bo ja ją miałam, ale dałam Jurkowi do czegoś, a wiem do czego. Olejowaliśmy podłogę, woskowaliśmy, olejowaliśmy chyba. I słuchajcie, straciłam ją. Także tutaj chyba tyle. To jeszcze tak przejrzę, to, nie, to już jakieś takie moje rzeczy, wiecie, jakieś moje szmatki jeszcze wróciły. Trochę moich ubrań. I tyle, moi drodzy. Znowu mam bałagan w domu, a nawet było już ogarnięte. Ale to jest taki bałagan szczęścia, także dobrze, że się te ubrania znalazły. I dobrze, że szkoda, że ta koszulka, kurczę, no ale materiał jest świetny, nowa kolekcja jest świetna. Tutaj jeszcze mam, słuchajcie, chyba proszek ten właśnie Domol. Tak, proszeczek. Na koniec naprawdę moim zdaniem warto spróbować tego przede wszystkim. Najlepsze, co używałam i co już wiem, że się sprawdza, to Domol, Eden. Kupcie sobie naprawdę i spróbujcie. I te maseczki isanowe. Ewentualnie szampon z Isany, ten mango. Pachnie obłędnie, naprawdę i sprawdził mi się. Myłam nim głowę, nie wiem, 2-3 razy i naprawdę były fajne włosy, także ekstra. A ja już chyba będę kończyć, co? Zabiorę się za sprzątanie, bo tak się rozglądam, ale to już chyba wszystko. Tutaj jeszcze coś jest? Nie, to też jest puste, ale mam bałagan. Dobra, w każdym razie tak, dziękuję Wam za oglądanie, że Wam się podobało, zostawcie kciuk do góry, a jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie, to zapraszam do nadrobienia, trzeba kliknąć subskrybuj i po prostu moje filmy będą Wam się wyświetlały w powiadomieniach. Ja już Wam dziękuję za dzisiaj, widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa pa!